No i robocik Yuka mi się zablokował. Nie róbcie tego błędu, co ja zrobiłem. Jest tutaj geowłóknina. No, przejechał po niej, patrzcie, co z tym zrobił. Normalnie sieczka. Totalna sieka. Kurde, ściupał to tak, że ho. Nic, będę musiał to coś poradzić na to. A on w tej chwili się tutaj zakręcił i to całkiem mocno. Trzeba go teraz uwolnić.
The front wheel lifted.
O, jest wplątane. Niestety bez wycięcia się nie obędzie. O.
The front wheel lifted.
Dobra. Teraz tak.
The front wheel lifted. The robot tilted.
No okej. No. Tak to wygląda. No i w tej chwili trzeba go wyczyścić. No tak, zrobił tu mi tutaj piękną siekę. Jedziemy. Przy okazji zobaczycie, jak to wygląda. O, to jest ten winowajca. Tu się zakręciło to. Kurczę, pieczone. No. Ale to się tam wkręciło. Tak. Kawałków mnóstwo. Tu tą tackę można przeczyścić. Trochę mokra trawa jest dzisiaj. Wilgoć z samego rana. No ale to tak nie ma problemu. Robot sobie daje radę z tym. To później wysycha i zauważyłem, że takie płaty odpadają, więc jakoś tam to mi nie przeszkadza nawet. O, a jest to miejsce, gdzie się to wkręciło. Prawdopodobnie będę musiał to odkręcić. Tego nożyka, jeśli mi się nie uda tego wyciągnąć. A nie, proszę. Uwolnione. Elegancko. Dobra. Przy okazji trochę przeczyszczę. O, tak. No nie ma źle. Jest spoko. Dobra. Trochę trawki. Przy okazji ten drugi dysk przeczyszczę. No, się zaplątało trochę tego materiału. No. No.
Moja wina, bo niestety kazałem mu tutaj jechać dosyć blisko. Czułem, że to się może stać. Jakoś taki nawet pewny tego byłem, ale byłem też ciekawy, co się wydarzy. No i mam, co chciałem. Teraz widzę tu jeszcze gdzieś kępki trawy. Zrobimy tak. O,
The front wheel lifted.
tutaj trochę trawy się zbiera. Można to wyciągnąć. No, jakiś listek. Koło jest gitara. No, nie ma co. Wszystko jest w porządku. Teraz tak, pasowałoby zrobić z tym porządek materiałem zakichanym. Niestety zachciało się mi w basenu. Basen, no to też jakoś go odizolować od gleby. Mam tu piasek, więc dosyć fajnie mi się to sprawuje. A ten materiał muszę tu przykrócić. Tak. Robot jest na miejscu, żeby kosił dalej. Trawka, start.
Continue working.
I wraca do swojej pracy. Zobaczymy, czy zaraz znowu się nie wplączę. Ech, obawiam się, że może to nastąpić. Niestety obniżyłem mu trochę koszenie. Aha, aha.
Task paused.
To jest to, co mówiłem. Ten materiał. Coś z tym muszę zrobić. No, popatrzcie. Już tu śmiga.
The front wheel lifted. The robot tilted.
The front wheel lifted. The robot tilted.
Na własne życzenie sobie to robię. Dobra, w porządku. Niech wraca do pracy.
Continue working.
No co jest? Czemu nie jedziesz? Co tak myślisz?
Task paused. Continue working.
Dobrze. No i tyle. Dziękuję.